Czy każdy ksiądz to czarny charakter?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, święty monitorze, ksiądz Piotr Piekło.
I ksiądz Wojtek Iwanecki.
No właśnie, my jesteśmy w sutannach, jesteśmy czarni.
Jesteśmy czarni.
Czy jesteśmy czarnymi charakterami?
Wniosek, że tak.
Wniosek, że tak.
Wpisujemy się w tą retorykę.
Wpisujemy się. Skąd pomysł na takie pytanie? Słuchajcie, no jak tak przeanalizujemy sobie to, co ostatnio oglądaliśmy, czy czytaliśmy, ale większość ludzi jednak ogląda, więc skupmy się na tym, co oglądaliśmy w ostatnich czasach w Polsce. Mówię tylko o Polsce, nie będę tam szeroko się rozgadywał. No to tak, jest Kler, czyli taki pitbull tylko o księżach. <laughs> Albo botoks <laughs> o księżach.
Ale to Vega tego nie robił chyba, nie?
Nie, ale nie wiem nawet.
Nie.
Ale fajne, tak? Nie, Vega tego nie robił.
<laughs> Nie, tak wiadomo.
Nie. Jest Tylko nie mów nikomu. No to zupełnie co innego.
Mhm.
Nie będziemy tutaj może szerzej tego tematu poruszać, bo to jest poważny film, więc to by trzeba też poważnie omówić.
Mhm.
I jest Boże Ciało, gdzie ksiądz jest takim coachem, psychoterapeutą wsi. Znaczy ksiądz, właściwie nie ksiądz, tylko gościu, który się podszywa pod księdza. A dla mnie największy, bo film jest świetny, ale dla mnie największy problem z tym filmem taki duchowy jest, że właśnie tam nie ma tego Boga z tytułu. Jest Boże Ciało w tytule, a Pana Boga nie ma, on nie jest o wierze, żeby sobie tak nie myśleć przypadkiem. I ten ksiądz tam jest właśnie, i ten ideał tego chłopaka jest pokazany jako, no, tak jak powiedziałem, taki coach, taki terapeuta, taki wyzwoliciel energii wiejskiej, <laughs> że tak się wyrażę, człowiek, który został posłany, aby właśnie tę wieś uzdrowić, otworzyć i na dobre tory naprowadzić. Nie zgadzasz się <laughs> z wszystkim, co mówię.
<laughs> Nie z wszystkim, ale sceptycznie troszkę tak do tego podchodzę.
Mów!
Znaczy, ja wiem chyba, o co ci chodzi, że chcesz powiedzieć, że w polskiej kinematografii obraz księdza w ostatnich latach no jest tragiczny. To znaczy, no dla nas tragiczny, znaczy dla mnie jest, no.
Tak. No jedynie ratuje ojciec Mateusz, który jeździ na rowerze i rozwiązuje zagadki kryminalne, ale to jest taka tajemnica, że my się tym nie zajmujemy na co dzień.
Ojciec Mateusz. No właśnie.
Znaczy ja żadnej zagadki nie rozwiązałem kryminalnej nigdy. Choć na rowerze zdarzało mi się jeździć, ale nie w sutannie akurat. Ale zagadki kryminalnej no nigdy. Nie wiem, masz jakąś na koncie?
Zagadkę kryminalną? Chyba nie.
Nie.
Nie mam.
Dowiodłeś, że ktoś ściągał ewentualnie na lekcji.
Nie. Tak, to tak, to jest dobre.
<laughs> To jest jedyna rzecz. Jedna rzecz, którą możemy dowieść.
<laughs> Dowieść, tak. To mi się udało mi się, no to byłem dumny z siebie.
Czyli robisz sprawdziany.
Czułem się jak ksiądz Brown Chestertona albo właśnie jak ksiądz Mateusz tutaj, no.
Ojciec Mateusz, tak.
<laughs> Czy ksiądz, czy ojciec, no.
Ale też żeś się ze mną nie zgadzał, w sensie o tym, co mówiłem o tych filmach.
No właśnie. Znaczy tak, no sytuacja nie jest dobra. Znaczy ja to też widzę, no te Jak to się mówi, badania opinii publicznej, jeżeli chodzi o zaufanie, to słabo, słabo bardzo.
Tak. Słabe, słabe. No.
Teraz chyba ostatnie były właśnie w kontekście koronawirusa robione, do kogo mam zaufanie, no to chyba ludzie bardziej ufają politykom niż księżom, niż kościołowi.
Mhm.
No tak, to jest źle, to jest źle.
No to już jest źle. <laughs> Dobra, ale to...
Dobra, ale no to tak, wiesz co, z czym się nie zgodzę? <clears throat> Znaczy Boże Ciało, czy ono jest o Panu Bogu? Ja wiesz, jak próbowałem zinterpretować ten tytuł? Jako Boże Ciało w sensie Kościół. Takie spojrzenie na ludzką stronę Kościoła, nie? Bardzo szeroko i w takim kontekście.
Znaczy no tylko na ludzką.
Na ludzką, no.
<laughs> Tam nie ma tej Bożej. No dobra, no, ale mów, przepraszam.
No, pytanie, czy nie jest, czy nie ma Bożej. Ja myślę, że trochę im to wyszło, twórcom filmu, trochę to wyszło przez przypadek, ale tak czytałem ten film i w ogóle polecam wszystkim, którzy jeszcze nie oglądali, żeby spróbowali tak na niego spojrzeć. A jeżeli ktoś będzie drugi raz oglądał, bo może akurat właśnie w tym czasie, kiedy możemy gdzieś więcej, to żeby właśnie od takiej strony spojrzał na ten film. Od strony przedstawienia duchowieństwa tak naprawdę, tylko tego prawdziwego.
Mhm.
Bo chłopak, który gra główną rolę, znaczy no ten główny bohater, no on się podszywa, więc on nie jest księdzem.
To jest... Podszywa się, tak?
Ale dlaczego się podszywa? Podszywa się dlatego, że największym autorytetem dla niego, tak mi się wydaje, największym wiesz, mistrzem takim, za którym on idzie, którego chce naśladować i w którego rolę chce wejść niejako, jest kapłan, jest ksiądz katolicki. I ten ksiądz, ten z tego zakładu poprawczego.
Ten z tego zakładu, tak? No tak, no właściwie.
No. Słuchaj, no jeżeli takich księży byśmy mieli, i w tym filmie jest jeszcze drugi ksiądz, i to jest ksiądz proboszcz.
Mhm. No ale on jest...
No,
Ja nie wiem, czy jest pozytywnym <laughs> przykładem księdza.
a moim zdaniem jest pozytywnym przykładem księdza.
Tak?
Dlaczego? No bo wiesz, problem, który jest, nie chcemy spoilerować za bardzo, więc tak mówimy, tak?
A już tyle było spoilerów, że... Ale nie no, mów, mów.
Aha, dobra. No ale dlaczego? Dlaczego pozytyw? Od jakiej strony pozytyw? To jest człowiek, który nie radzi sobie z problemem, który jest bardzo poważny w jego społeczności, w jego parafii, w jego rodzinie tak naprawdę i to tak bardzo sobie nie radzi, że właśnie no musi odejść, musi iść się leczyć, ale idzie na to leczenie. Nie robi z tego powodu żadnych problemów i kiedy wraca, i to jest taka scena, jedna z końcowych w filmie, kiedy wraca, mówi kazanie, które jest pełne miłości i pełne dobroci takiej. Czyli jakby na początku mamy księdza, który jest no, mega autorytetem i na końcu mamy księdza, który wychodzi z problemów i który chce się opiekować swoją społecznością.
Mhm.
I dla mnie, nie wiem, czy to zamierzone, znaczy ja tak czytam film, no chyba mogę, nie?
Mhm.
No.
Czy to było zamierzone, nie wiadomo. Natomiast na pewno wiadomo, że autorytet jest istotny w powołaniu, nie? To znaczy, żeby spotkać dobrego księdza, nie? Bo jeżeli mam tylko obraz taki negatywny, no to wiadomo, że no, ksiądz się zawsze będzie źle kojarzył, nie? Żeby ten obraz trochę przełamać, to ja powiem, że są też dobre rzeczy napisane na temat księży. I ja, znaczy książki znam, dwie takie, które mógłbym polecić, to Z filmu sobie żadnego nie przypominam, powiem szczerze.
A film jakiś?
Natomiast takiego dobrego, żebym mógł naprawdę z czystym sercem polecić tam, że ten kapłan jest tak pozytywnie przedstawiony.
Takiego dobrego, żeby był... Mhm.
No może Krystiada trochę, ale to trochę też o czymś innym film, nie? Ale no jest ciekawa i tam też kapłani odgrywają ważną rolę. Natomiast jeżeli chodzi o książki, to bardzo serdecznie polecam Pamiętnik wiejskiego proboszcza. Świetna książka Bernano, Georges Bernano, taki francuski pisarz, o takim młodym proboszczu, który cierpi na nieuleczalną chorobę i właściwie jest bliski śmierci, ale do samego końca pomaga swoim parafianom, też walczy o ich wiarę, o ich duszę. No właśnie to jest ten duchowy wymiar kapłaństwa, tam jest niesamowicie pokazany. I Moc i chwała Grahama Greena, też taka książka bardzo ciekawa, też dzieje się właśnie w Meksyku i tam też ten ksiądz ma różne wątpliwości, ale wybiera, właśnie kapłaństwo wybiera ostatecznie, a ma takie różne <laughs> zawahania i to też jest bardzo fajnie napisane i bardzo ciekawa książka i pokazująca też właśnie, jaka ta droga kapłańska jest piękna i niesamowita. Nie? Także są też takie pozytywne przedstawienia księdza w kulturze. No i tylko dla mnie, no właśnie, wołam o więcej, o tak bym powiedział.
To jak już jesteśmy przy książkach, to też mogę się podzielić dwiema, bo twoich nie czytałem, to znaczy, no niestety.
Mhm.
Natomiast pamiętam, kiedy byłem w seminarium i to też miało na pewno wpływ na moją drogę kapłańską, bo nawet taka myśl mi przeszła kiedyś przez głowę, że gdybym był przełożonym w seminarium, to bym dał taką beletrystykę, <laughs> kazał czytać.
Kazał czytać to i tamto. Tak, ale to w ogóle jest ważne. A propos, apelujemy, czytajcie książki, klerycy.
No właśnie, tak, bo potem nie będzie czasu już.
No. Nie tylko YouTube. <laughs> Nie tylko nasze filmy.
<laughs> Może dlatego teraz będzie taki odcinek, wiesz, kiedy lubimy czytać, <laughs> lubimy czytać, wpisujemy się w tą akcję.
Dobra. Lubimy czytać. Nie, no to.
Ale okej, dwie książki polskich autorów i to jest właśnie dla mnie też takie super było, że taki obraz bliski nam, czyli realiom i też szukałem księży, których osobiście znałem w tych książkach. To jest seria książek o księdzu Grosserze. Przypadki księdza Grossera, bodaj taki tytuł całej serii Jana Grzegorczyka. I ksiądz Rafał, też taka seria, to chyba trylogia już jest nawet Macieja Grabskiego. Księża, którzy są no, z krwi i kości.
Mhm.
Nie? I oczywiście to jest powieść, ona się rządzi swoimi prawami. Wiadomo, musi być wartka akcja, ale coś się musi dziać, krew się leje, leje się krew i to, no, to się dzieje się.
Coś się musi dziać. Krew się leje? Aha, no nie, to się dzieje, to się dzieje.
I w jednej, i w drugiej. No chyba jednak bardziej u Grzegorczyka. No, więc polecam. No.
Ale to są książki, nie? To wiesz, okej, ale w powołaniu naszym, no na pewno może, myślę, że tak, może się ktoś zrazić do kapłaństwa, jeżeli ktoś nie zna w ogóle księży i widział na przykład jakiś taki film, no tylko nie mów nikomu na przykład, nie?
Dobra.
No to już jest zrażony, nie? Nie znam księży, mam taki obraz, nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Ale jednak No właśnie, my zostaliśmy księżmi, nie dlatego, że tacy się urodziliśmy, <laughs> ale dlatego, że spotkaliśmy też na swojej drodze życia jakichś takich księży, no wspaniałych, dobrych, nie? Inspirujących, no nie wiem, pociągających, nie? Którzy byli dla nas jakimiś autorytetami, wiecie, których po prostu chcieliśmy też naśladować, nie? No dla mnie takimi księżmi, no to przede wszystkim to już niektórzy wiedzą, to byli moi wujkowie, nie? <laughs> No nie mogę udawać, że tak nie było, no jeden i drugi,
Właśnie, to raz i dwa, ale to zupełnie poważnie szanuję obu.
tak, raz i dwa, tak. Dzięki jednemu modlę się brewiarz, a dzięki drugiemu byłem pierwszy raz na oazie. I to są bardzo w ogóle takie filary mojej wiary, tak. Znaczy, no tak, te rekolekcje i ta modlitwa. Także wiesz, ale to też jest takie, byłem małym dzieckiem i widzę różnych mam wujków, wiecie, kuzynostwo, rodzinę, to mamy taką dużą, się tam trzymamy. No i widzę ich życie, nie? I to jako taki chłopak mówisz, o nie, oni są fajni, nie? Wiesz, to jest takie, chcę być taki jak on, <laughs> chcę być jak mój wuj, jeden, drugi, ja mówię, o nie.
Taki jak on. Chcę być jak mój wuj. <laughs> Jest.
No więc to na przykład, no nie wiem, na mnie na pewno wywarło no, wielki wpływ, nie? W tym poszukiwaniu też drogi swojej.
Tak powiem szczerze, no tego ci zazdroszczę, wiesz. Ja w rodzinie jestem tym pierwszym. Nie mam nikogo, kto by był przede mną. I też no, moja rodzina gdzieś tam z Polski pochodzi, troszeczkę dalej, więc mniejsze takie relacje, które są w naszej rodzinie, tej dalszej. Ale poznałem takich księży. No i to jest dla mnie niesamowite, że nawet nie tyle księży, którzy byli jacyś niesamowici, bardzo, wiesz, jacyś przebojowi, tylko to, co mnie ujęło u jednego kapłana, który jak zacząłem myśleć o swoim kapłaństwie, to myślałem o tym, że mógłbym być takim księdzem, że chciałbym być takim księdzem. To dobroć tego człowieka, nie? To taka wielka dobroć, życzliwość i to, że miał dwie rzeczy dla nas, dla młodzieży. <laughs> Miał czas i pieniądze.
O, czyli te podstawy.
Te podstawy, tak. Ale to był taki ksiądz, Markwica, on właśnie, ten kapłan, o którym mówię, nie, może nie będę wymieniał.
Oddajemy mu hołd <laughs> w tym momencie.
Oddajemy, tak, to on tak mawiał, taki już świętej pamięci człowiek, też związany z ruchem Światło Życie, wieloletni diecezjalny moderator, on mawiał właśnie, że jeżeli chcesz pracować z młodzieżą, to musisz mieć dwie rzeczy, musisz mieć czas i pieniądze.
Znany kapłan naszej diecezji, no. Tak, tak. Czas, pieniądze.
Być dla ludzi po prostu.
I być dla... Ale no właśnie, bo tutaj tych wujków moich tak wyniosłem troszeczkę, ale ja myślę o wielu takich, wiecie, naprawdę małych rzeczach, takich małych, drobnych, których może właśnie nie widać, ale one są pociągające, nie? Ja pamiętam, nie wiem, taki ksiądz, który, no nie wiem, jeździł zardzewiałą Astrą, po prostu był, no, bo żył bardzo skromnie, a wszystkie swoje pieniądze ładował Boskie Kolonie, nie? Taką akcję u nas w diecezji, wyjazdy z dzieciakami. Dla mnie mega inspirujące i takie wzruszające, nie? Ksiądz, który zawsze był godzinę przed mszą na adorację Najświętszego Sakramentu, nie? Ktoś, kto, wiecie, wyjeżdżał, poświęca swój urlop, żeby z nami, z młodzieżą z mojej parafii wyjechać na takie wczasy po prostu, no też takie boskie wczasy, powiedzielibyśmy, tak? I mógł sobie jechać gdziekolwiek bądź, ale zabierał nas i wiesz, miał czas i dzięki temu nasza oaza w ogóle w parafii to było, wiesz, no doświadczenie, nie, które do teraz mnie niesie, nie?
Ale miał czas. Mhm.
Więc mnóstwo, mnóstwo takich, nie tacy księża, którzy przygotowywali się do kazań i mówili takie rzeczy, że wiesz, że potem to rozkminiałeś, nie? Nie? O co tu chodziło, którzy spowiadali. Pamiętam, nie?
Po nocach <laughs> gdzieś na jakieś rekolekcje.
Takie po nocach, czy mojego takiego spowiednika, który pierwszy mi zadał to pytanie, nie?
Aha.
Czy chcę być księdzem? Nie? Mówię, kurde, nie? To tak to widać. <laughs> Nie? A on, wiesz, od razu, pierwsza spowiedź u niego, cyk, nie? Także mnóstwo takich drobnych zdarzeń, takich postaci, właśnie nawet nie chcę tu wymieniać imienia, nazwiska, ale no to dla mnie, nie, było takie naprawdę inspirujące właśnie i chcę ich naśladować, tak? Dlatego też między innymi dlatego też jestem księdzem. No.
Mam to samo.
<laughs> Mam tak samo jak ty.
<laughs> Mam to samo. Jak ty.
No dlatego słuchajcie, tak powoli kończąc, chcemy o tym dzisiaj też powiedzieć, bo jest dzień, ten odcinek się ukazuje, Wielki Czwartek, Czwartek Kapłański, tak?
Dlatego żeśmy się tak ubrali, nie?
<clears throat> Dlatego, żeśmy się tak ubrali ładnie w ogóle, pochwalcie nas tam.
To
To właśnie. <laughs> Odcinek kapłański w sutannach. W końcu wyglądamy jak księża, nie ktoś tam <laughs> może skomentować albo napisać.
napiszę.
I chcemy właśnie o tym powiedzieć Wielki Czwartek, dlatego żeby właśnie pokazać też piękno kapłaństwa, zachęcić was może do tego, żeby dzisiaj albo w ogóle w tych dniach odezwać się do waszych księży, jakoś tak pozytywnie. Albo też tutaj pod spodem w komentarzach napisać, że widzieliście to i tamto. Nawet nie trzeba, wiecie, konkretnego księdza podawać, ale coś, co was urzekło w jakimś księdzu, żeby to było pozytywne, bo o tych negatywach to bardzo wiele pewnie słyszeliśmy, ale żeby właśnie też troszeczkę takich pozytywnych rzeczy wydobyć, bo na pewno też macie takie dobre doświadczenia, nie? Związane z księżmi. Mamy taką nadzieję. Tak.
No, ja to jeszcze pójdę trochę dalej. Powiem tak, a jeżeli ktoś z was <laughs> myśli o tym, żeby, no właśnie, myśli o tym, czy Pan Bóg go nie wzywa,
To jest dobra droga.
to jest dobra droga. No.
Jeżeli myśli, to jest to duży znak już.
<laughs> To jest już duży znak, tak, tak.
To z naszego doświadczenia wynika, że to już jest duży znak.
Patron dzisiejszego odcinka, no któż by jak nie
Jan Maria Vianney. Patron odcinka, patron proboszczów, patron księży, żyjący w XIX wieku, proboszcz z Ars, gdzie dzięki jego pokucie, dzięki jego świętości ta parafia zaczęła tętnić życiem takim duchowym. Nie? I dzisiaj chcemy właśnie jego prosić. Święty Janie Marii Vianneyu,
módl się za nami.
Życzymy Wam, drodzy księża, z okazji Wielkiego Czwartku, Bożego błogosławieństwa i sił do pracy kapłańskiej i radości.
I radości, wielkiej radości z tego, co robimy.
A wszystkim oglądającym także błogosławionych świąt wielkanocnych.
No i spraw, Panie Boże, aby nasze życie i nasze monitory Amen.
były święte.